Cześć, widzieliśmy już wszystkich uczestników Euro dwa tysiące dwudziestego. Ja się nazywam Tomasz, ten kanał nazywa się tak i w związku z tym, że widzieliśmy już wszystkich uczestników Euro dwa tysiące dwudziestego, to wydaje mi się, że każdy z nas może powiedzieć, kto zrobił najlepsze wrażenie. Kto naszym zdaniem jest faworytem do wygrania całego turnieju. No i dla mnie ta odpowiedź jest naprawdę jednoznaczna. Otóż no, zgodnie z przewidywaniami, zgodnie ze wszelkimi analizami i zgodnie z tym, co mówi papier, no najlepsi, również moim zdaniem, byli zdecydowanie Francuzi. Francuzi to w moim odczuciu jedyna ekipa, która jest po prostu kompletna. E, jedyna ekipa, która ma zarówno naprawdę solidnego bramkarza, nawet jeżeli um, Hugo Lloris to nie jest e, bramkarz, którego inne reprezentacje, tak, te najbardziej topowe faktycznie by e, Francuzom zazdrościły. E, mamy środek obrony, na którym Rafa Varane uznał, że jednak w kadrze to on będzie prezentował się no przynajmniej znośnie, no bo czemu miałby coś takiego uskuteczniać w Realu Madryt oczywiście. No, mamy naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobrą drugą linię. Nawet ten Rabiot, który akurat jest najmniej głośnym nazwiskiem, że tak powiem, z tej trójki, która tam się udziela, no to nawet piłkarz Juventusu był w meczu z Niemcami naprawdę bardzo dobry. Paul Pogba możliwe, że zaliczył najlepszy występ jak do tej pory indywidualny na Euro, a Kanté spełnił po prostu pokładane w nim nadzieje. No, Karim Benzema jest jak najbardziej kompatybilny z Kylianem Mbappé. Biło to po oczach w trakcie tego meczu z Niemcami. No a sam Mbappé, no to, to co zrobił pod koniec z Hummelsem, tam gdzie powinien być karny, a sędzia jednak tego nie gwizdnął, no niesamowitą torpedą jest Kylian i może się tylko z krokodylem Hermanem z Hydrozagadki równać. Polecam wam pogooglować, o co chodzi. Francuzi pokonali bardzo silnego rywala, czego by o Niemcach nie mówić. Francuzi dopuścili do nie tak niewielkiej liczby sytuacji mm, dla naszych zachodnich sąsiadów, ale byli wyraźnie lepsi, a ja i tak cały czas miałem bardzo, ale to bardzo silne wrażenie, że Francuzi nie grają na maksa, że mają wszystko pod kontrolą, że gdyby okazało się, że dostają gola, no to włączają pią-, no nawet nie piątkę, trzeci bieg a i, i Niemcy leżą, leżą, kwiczą i dostają gola od trójkolorowych. Naprawdę bardzo imponująca jest ta Francja. Z ławki też ma kto tam wejść. Nie widzę słabych punktów w tej ekipie.
I nawet jeżeli Włosi z Turcją się zaprezentowali świetnie, no to Turcja nie jest aż takim miarodajnym rywalem, jak się dowiedzieliśmy również po meczu z Walią. Belgowie, no Belgowie też mają mega mocną ekipę, ale oni tam z tyłu mają jednak trochę większą, trochę większy brak jakości od Francuzów. Nie są aż tacy silni na, w obronie. Chociaż to niby działa, ale te nazwiska jakoś, no wiem, że nazwiska nie działają, ale nie przekonuje to aż tak bardzo. No Francuzi zdają się być kompletniejszą ekipą. No nie wymyśli nikt drużyny, która byłaby większym od Francuzów faworytem w tym momencie. I jasne, nie raz i nie dwa zdarzało się, że drużyna, która w fazie grupowej, już o pierwszym meczu nie wspominając, prezentuje się najefektowniej, najefektywniej i w ogóle sprawia wrażenie, jakby miała rozsmarować wszystkich jak dżem na kanapce, no gdzieś tam później gubi rezon, traci swoją jakość i to wszystko gdzieś tam się cofa. No dla mnie takim mega jaskrawym tego przykładem jest Holandia dwa tysiące ósmy, która rozbiła w grupie no, Rumunów, ale, nie, ale Francuzów i Włochów. I to Włochów i Francuzów trzema bramkami, a później no, w fazie pucharowej dostali od razu od Rosjan i to w taki sposób dosyć wyraźny, nawet jeżeli po wyniku tego nie widać. Takie rzeczy się zdarzają, ale, ale nie sądzę, żeby Francuzi, obecni mistrzowie świata, jeżeli nie wiecie. Ekipa z dużą głębią i Deschampem, który nie jest jakoś uwielbiany chyba przez wszystkich, ale mam takie wrażenie, że nie ma takiego trenera reprezentacji, który byłby powszechnie uwielbiany, przynajmniej na tym najwyższym poziomie. Krótko mówiąc, w moim odczuciu mm, Francja no, dźwignęła ten, tę swoją łatkę bycia murowanym faworytem do wygrania tego turnieju i tym murowanym faworytem dla mnie nadal jest. Oczywiście różne rzeczy się mogą zdarzyć, jakaś tam dyspozycja dnia, czerwone kartki, um, jakieś e, sędziowskie kiziu-miziu e, i tiruriru i w ogóle jakieś tam e, wątpliwe decyzje mogą się zdarzyć, ale jeżeli nic nadzwyczajnego się nie stanie, to wydaje mi się, że to właśnie Karim Benzema i ekipa będą w stanie, czy po prostu zdobędą tytuł. Bardzo jestem ciekawy, jaka jest wasza opinia na ten temat, czy dla was również jednoznacznie Francuzi są faworytem. Zachęcam do pisania w komentarzach. No i do zobaczenia, myślę, że jutro. Dzięki za uwagę. Cześć.